Witajcie! Pamiętacie film, gdzie testowałem różne rodzaje tabasco dostępne na naszym rynku? Jak nie pamiętacie albo nie widzieliście, to oczywiście znajdziecie na kanale. Ale jak testowałem te tabasco, spojrzałem sobie na stronę amerykańską i okazało się, że jeszcze jest jeden smak Tabasco Buffalo, który nie jest dostępny na naszym rynku. No, można je ściągnąć bezpośrednio ze sklepu Tabasco ze Stanów, ale wysyłają tylko kurierem, który kosztuje horrendalne pieniądze, ale od czego jest eBay. Na eBayu znalazłem w Izraelu. Także mamy koszerne Tabasco Buffalo. Przyszło niestety pocztą, więc znowu awizo, znowu standardowa opłata osiem pięćdziesiąt za to, że celnik podobno pomacał, ale co robić? Nie było innej opcji dostawy, to nie jest tam AliExpress, gdzie można zamówić do paczkomatu i wtedy nie ma tych problemów. Pięknie zapakowane. Mam wrażenie, że chyba butla jakby troszkę większa niż zwykłe Tabasco. Zaraz otworzymy i porównamy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Co oni mają w Izraelu? W lokalnej waluty, bo są te ich tutaj szlaczki. E no. Butelka o wiele, wiele większa. Ale jak to smakuje? Oczywiście zaraz weźmiemy jakiegoś chipsa zwykłego, solonego, żeby nam smaku nie zniekształcił. Tu mam pewne obawy, bo jest nakrętka delikatnie pęknięta i coś się wykrystalizowało. Uuu. <coughs> Rzecz. I to, co się wykrystalizowało, aż w gardło drapie. No, mimo tych bombli, niestety, ale gdzieś oberwało. Ale na szczęście szkło nigdzie nie jest wykruszone. Zresztą ciekawie wygląda ta buteleczka, bo te są całoszklane, a ta ma taką plastikową nakładkę tutaj naciśniętą, a to pewnie po to tylko, żeby otwór mniejszy był, żeby sobie za dużo nie chlapnęli tego. Ale co tam, nie będziemy dywagować, trzeba spróbować. Op, kropelka rozsądnych rozmiarów.
Mm. Rewelacja. Jak widzicie, tutaj chipotle praktycznie już całe opróżniłem, ale to buffalo jest rewelacyjne. Nie za ostre. Z taką lekką, nie wiem, słodyczą, czy jak to nazwać. Żałujcie, że tego nie ma na naszym rynku, bo według mnie jest to najlepsze tabasco smakowe, jakie miałem okazję dotychczas próbować. Jakby co, wrzucę Wam linka pod spodem. Także tanio nie jest. Około stówy trzeba wydać, ale sto pięćdziesiąt mililitrów butla. Naprawdę, naprawdę dobrego sosu. Na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce. Jakby ktoś chciał, to jeszcze tylko krótki rzut oka na butelkę. Na samej butelce napisy anglojęzyczne, ale kartonik, że tak powiem, już regionalny. Nie, to nie jest nagrywanie w złą stronę. Tu jest poprawnie tekst z prawa na lewo. No niestety nie znamy tego alfabetu, to Wam nie przeczytam. I to by było na tyle.